Siema, dzisiaj będziemy otwierali najnowszy set op13.
Siema.
Już będziemy teraz po polsku rzucali tutaj razem. Po 12 paczek otwieramy razem.
Dokładnie.
<clears throat> Czemu? Co się stało?
Będzie gigatrop.
Dobra, i w takim razie...
To jakoś pomieszamy jakieś te paczki, żeby nie brać z początku.
No to dawaj, robimy tak.
Z brzegu.
Ja biorę 3 stąd.
Się po prostu wyjmie może wszystkie i się jakoś pomiesza, wiesz. Albo... O dobra, może trzy na początku weźmiemy.
Dawaj.
O, tu jest taka ciężka.
No tu też.
Tu w sumie wszystkie są ciężkie.
Dobra, to kto pierwszy otwiera?
Możesz to otwierać pierwszy.
Dobra, to otwieramy pierwszą paczkę.
Dobra. Będzie Garp
Dzisiaj były maksy na siłce, 80 na klatę poszło.
Elegancko. Rekord pobity. Dobra, uwaga, uwaga, co będzie w pierwszej paczce. Beppo. O, ciekawa hera.
Hera. Jest Momonosuke.
Monoska, Kobi.
Kobi. O kurde.
O, ze przewinął.
The Wars.
Do Haruto.
Tej nawet nie kojarzę. Izo.
Izo, to ten. Krokus.
No i mamy...
Pięciu starszych. Coś jeszcze jest.
To jest RK ładna.
Co?
Sanji też RK.
Oj, ładno jest. A jeszcze coś?
Ładne RK, no. O, jest jeszcze Doncard.
O, złoty.
Ty, czy to jest złoty Doncard?
Złoty się świeci, tak.
Ty.
Ale złoty się świeci się.
Ty, złoty Doncard. Ej. <laughs>
<laughs>
Złoty Doncard, pierwszy drop. Dobra, fajnie.
Czekajcie. Gordon Ramsay. Higuma. O, San Carlos. O, Phoenix. O,
Dobra, zrobi się
Zuma. O kurde. Ja się świeci. O.
ładne, no.
Co to jest? Erka. Monkey D.
Jest Garp.
Garp i Time the Bird.
Dobra. Curly Dani. Koala. <clears throat> Thank you. Gordon.
Ramsey.
Paper Art. Morgans. W ogóle jakie ładne karty.
Portas Dio. Watch. Czemu tego tu mam? No.
Moshi. Tony Tony Chopper.
Tony Chopa. Uuu, Trafalgar Law.
Trafalgar Love. I Bonnie.
Ej, to jest to. Ty, to jest to, co chciałeś.
No, chciałem ją trafić, jest.
A, <laughs> Hentaje.
<laughs> Wszyscy. Piękna karta.
Ci usiadł na twarz.
Bonnie zajebista, ale ty, Lowek też ładna, to RK jest.
Smaku, jak Erka, Erka, frajerka, dobra.
Patrzcie.
Widzowie, otwieramy kolejną paczkę, tym razem moją. Będzie to God Pack. Patrzcie to.
Liczymy na fajny drop.
Fajny drop. Oby był.
Dzisiaj jest lucky day ogólnie. Dzisiaj były maksy.
Fucky day. Dobra, patrzcie to.
<clears throat>
Sztuka otwierania tych paczek jest nie dla mnie. Muszę się nauczyć bardziej otwierać.
<laughs>
To jednak dramat.
To jest leworęczni tak mają.
No ty rasista. Dobra.
No tam jest normalnie, tam jest coś świecącego. No.
Dobra, co tu mamy? Vegapunk, który umarł. O nie, spoilery, nie chciałem.
<laughs> Ja pierdzielę.
Beppo. The Empty Throne. O, pusty tron.
Ogólnie otwieramy nie dla price'ów, ale wam jakieś price'y będziemy pokazywać.
Masha The Teach. Paper Art.
Jesteśmy ogólnie fanami One Piece'a i w sumie jesteśmy na bieżąco z serią.
Saint Jan. Jego spoiler, ale to nieważne. Emporio Ivankov.
Więc tak.
Gomu Gomu no Gatling Gun. Krokus był.
Znowu Krokus.
O, on.
Luffy.
O, było Hancock, e.
Uuu, Boa Hancock. Ładna karta, no. I Zoro, ale fajne erki w sumie.
Roronoa Zoro.
Ładne erki się trafiły.
Ale Zoro ładny jest, bo Hancock też.
No ja też chcę Zoro mieć w kolekcji, kurde. Jak nie, to się wymienimy najwyżej. Za Sanjiego ci dam.
Ale ładny.
Dam ci Sanjiego za Zoro.
Ale taka była.
No była zajebiście super erka?
RK, zwykłe R-ki na razie. Ale i tak super.
Dobra.
Taka lżejsza trochę. Uwaga, będzie God Pack. Może czerwono z tyłu? Nie, ale nieważne. Przyjmujcie się, widzowie.
Brook.
Będzie dużo powtórek. Douglas Bullet.
Nie, nie był. Był.
O! Ominąłem.
Nie było.
Brilliant Punk. Mamy Iwankow. Trans.
Edison Trans.
Edison.
Nie, to nie był trans. Tam trzeci raz.
O, jest i Smok. Nie lubię ich.
No to...
Meteor First. Mamy Garpa.
Uuu. Oj, taka...
RK.
Nie miałem? A miałem.
I mamy Shanksa Super RK. Fajnie.
O. Fajnie dropło.
Shanks fajne. W sumie naprawdę fajne karty. Już jest RK.
Dobra, widzowie, patrzcie teraz na Gatpaka, już to trzeci raz mówię, a teraz będzie, obiecuję.
Teraz z drugiej strony bierzesz? A, jeszcze jedna.
Nie, jeszcze jedno, gdzie? To gambling czysty.
A. Zobaczymy, czy będzie drop.
Tak, tak.
Teraz się udało otworzyć.
Teraz się udało. Już nabrałem wprawy w otwieraniu, jak i w innych rzeczach, ale tylko nie będę mówił na transmisji.
Mhm. To nasz pierwszy w sumie taki odcinek.
O, nie chcę wyjść, nie chcę wyjść. A wyszedł.
Mieliśmy dla was nagrać kiedyś już boksa, ale wtedy nagraliśmy, ale było telefonem i to jakoś była średnia i uznaliśmy, że nagramy już na kamerce. I będziemy czasem wrzucać tutaj coś.
Saint Rosebird, o nie, smoki to nie.
Ogólnie udało nam się tego boksa ogarnąć za 430 zł.
Jojo. Taniutko. Franki.
Franki, no ostatni co nie? Potem już były wszystko drogie.
Portals. Haruta była. Też był.
Można tu trafić bardzo ładne karty.
Pitagoras.
Też fajna karta.
Helmeppo.
Mepo.
O, znowu.
O, też masz lowkę.
O,
O, ale ładny super rare.
o S, ej, ładny.
No, tego też chcę, kurde, mieć w kolekcji. Najwyżej się wymienię, bo nie.
A, mam lałka. Ej, spoko, po.
Tak.
Ej, nie no, ładno.
No, to jest fajna karta. Kurde, mam nadzieję, że trafi się jeszcze jedna taka, bo jest zarąbista. Powiedz mi, z której strony?
Teraz z tej bierzesz się, będzie po prostu. Teraz na odwrót weźmiemy.
Dobra, czuję, że tu jest jakaś ciężka po środku.
Musimy siedzieć. Czy nas banują filmik.
To Jackson.
Oro Jackson. Ossa.
Fossa.
Connie.
Koni.
Babcia. Inuarashi.
Gomu Gomu Gantoringa.
O, było. Było.
Franki.
Szaka, o, fajne.
Shaka.
Atlas.
Atlas. Tego też nie było.
To nie pamiętam, chyba z filmu.
Chyba tak.
O, bo Hancock.
Boa Hancock. No i mamy Boa.
Chciałeś.
I mamy też Lilith.
Lili.
W sumie Lilith mam kilka kart, więc fajnie do kolekcji.
Nowa karta.
No i w sumie ty, same erki, super erki się trafiają na razie w pojedynczych sztukach, więc to naprawdę fajnie. W ogóle bardzo ładna ta Lilith też
To jest lekko. Bo to ciężko otworzyć.
się błyszczy.
Dobra, nie przedłużaj, bo teraz będzie cutback.
Dobra, dobra. Teraz będzie miatpak.
Gadać głupoty.
To już będzie połowa tych, połowa kart zaraz, więc...
To jest takie ciężkie wziąłem, żeby był cutback.
A,
Nie kupiliśmy boksika na pół. Nie ważymy jak inni, bo nie jesteśmy oszustami z kamerami.
kamerze.
Lecimy tutaj po czystą wartość kolekcjonerską. Jak na razie najdroższa karta, jaką trafiłem, to jest Manganami z PRB 01.
Oho. Czekajcie. Przerwa techniczna.
Donkart.
Donkar jest, widzowie, więc... Okej, ten był wariacik. Tutaj nie było.
<laughs> Najbrzydsza karta chyba.
Carly Dadan.
Już miałem kiedyś jedną kartę.
Brock. Miałeś, Shaka był. Był. Kobe też.
Kobe też był.
Kozuki tego nie było.
Kozuki Oden.
Atlas był.
Atlas było.
Sabo.
Sabo Leader Card.
To będzie dupka. Defera, Vivi.
Vivi. Ładna w sumie. Ty i Shanks też fajne.
Shanks, młody Shanks. I Donkar. Czy masz złotego? Ja miałem zwykłego.
No, czyli jest coś ten.
Będzie warty coś.
Złoty Donkart. Są zajebiste.
Shanks, młody Shanks. Gordon Ramsay znowu.
Ja tu się muszę wyginać tak, żeby to nagrać. Sunny Can.
To nie był.
Pepper Art.
To nie było, to nie było.
Tom.
Trans.
Iwankow. Znowu.
Niebieski.
Gomu Gomu Elefagan.
Łapo. O, był RK.
Mamy Vivi. I mamy Gomu Gomu Don't Stand.
Gomu Gomu Down Stamp.
W sumie ataki Luffy'ego.
Super RK?
To jest RK, no?
RK. Super czy RK?
Nie, RK, RK. Wszystkie te ataki to R-ki. W sumie fajnie, bo na razie mi się trafiają same nowe karty, nie mam powtórek żadnych.
Dobra, otwieramy, widzę Godpacka. Nie ma co nas zwlekać. Czas to pieniądz, pamiętajcie.
<clears throat> Kolekcja się poszerza, ja nie mam miejsca na te karty, muszę kupić.
Jak coś, to kupujcie. W przyszłym roku koszulki nasze będą wydawane na Vinted, więc jak coś, to kupujcie.
Właśnie, będą koszuleczki.
Będzie fajna cena. Będzie zniżka na początku na pewno jakaś. Więc, no.
Może ogarniemy też jakiś motyw z One Piece'em w sumie.
No, więc jak coś, to kupujcie na Vinted. Jak będzie. Nie za niedługo.
Dobra, lecimy.
Rakuyo.
Był.
Hera była.
Hera była. Hera była?
Oro Jackson był. Higuma był. Był przed chwilą.
Tak.
Był. Planet Chapa był. O, to nie było Prometheus.
O, nie, Prometeusz.
No nie, leader card.
Luffy.
RK. O nie, starszy.
No i mamy starszego. Jupiter.
Peter.
Peter. <laughs> No i wlatuje Godpack.
No i dupka. Lider card, no.
<laughs> Nie no, fajnie by było.
Kurwa, drugi iż, ale mi się trafia, ty. Lider karty. Ale tu mamy R. Czekajcie tylko.
Niebieskie, ale może będzie God Pack. Znaczy nie będzie God Pack.
Jakiś strzał może będzie.
Strzał w siątkę, w kolano.
W kolano. <laughs> Mark Teach.
Beach.
Gomu Gomu Gatturinga. Morgans. Kobe. Blam. Kto to jest?
Blanek. Nie wiem.
A z Białych Piratów, Dobrodego.
A. White Oj kurde i mu.
Bonnie. I mu Leader Card.
Intercar.
Więc już, o, Monkey D. Dragon, jego chętnie do kolekcji.
No i starszy.
No i mamy też starszy
Starszy wariat.
Merkury.
Wali dziury. Dobra, lecimy dalej, widzowie.
Szanksa też. Koala.
Kola nie było. Nowa karta. Fossa był. A Matsuki Toki nie było. York był.
York też nie lubię jej, kurde.
O, Little Ors to ten pod... A nie będę spoilerował.
Ich to nie lubię najbardziej.
Nie było, nie było.
Jinbe.
Jimbe. Wepo, Hak. O, Mars. Masz Marsa?
Nie mam Marsa.
A też nie mam Marsa. A nie, mam tylko inną.
To mamy już
Inny Mars.
inny Mars?
A, Yamato. I złam NATO.
Yamato. Super rare, ale ją porysowałeś. <laughs> Że tak, że tam to jest chyba gatak.
No bo w tej, bo w tej.
<laughs> Gdzie są nożyczki?
Są za nami złodzieje. Żydy jak zwykle.
<laughs> Nie mów tak, bo nam ten zdemotyzują film.
A nie, to się wytnie, to się wytnie, to się wytnie. Jak coś nie było tak wytnie.
Mówimy o rządzących na filmach. Dobra.
To się wytnie, spokojnie. Montuje się. Dobra.
Marshall D.
D.
Teach.
Brzydka pani.
Była Vegapunk, Tom, Gantoringen, Portal Rouge, Hack, First, Sabo.
Vegapunk, Tomek, Dam Gam Dam, Mapka, Hack, Motorfit, o, Lider Car znowu. O, i będzie.
O, i drugi Sabo.
No i dwa sapki.
Ten jest w sumie git. I Kozuki Hiro, i fajnie.
Kozuki Hero.
I kolekcjonuję też, mam już jej wiele kart. Mam też ją jednego alt arta jej. Jak chcecie, żebyśmy zrobili odcinek z kart, które już mamy, bo można taki w sumie zrobić, to piszcie w komentarzach, to zrobimy w sumie.
The Gambling. Nie mamy nic. Nic nie będzie. Komentarze coś wyłudzić. Like jak coś i subskrypcja.
No jak chcecie więcej takich filmów i openingów, co nie, no to trzeba nie, że trzeba <laughs> żebrzyć.
Niestety. Żyjemy w takich czasach, gdzie trzeba lajkować teraz. I żebrać trzeba.
My ciężko pracujemy na te boksy, co nie? Taki boks to sporo w sumie pracujemy jak społeczniaki na to, co nie?
Dobra. Jeszcze społeczniakami jesteśmy, no to niedługo. Zobacz. Brok.
Jeszcze jesteśmy. No.
Koala. Vegapunk już 3 czwarty raz chyba. A ten już piąty chyba był. Było wszystko. Już same powtórki będą. To było. Było. O, szkurn, lider kart. O, mamy Sabo.
O, też masz. I Sanji, w sumie fajnie.
Sanji, ty.
Sanji git. Masz już Zoro i Sanji, a ja nie mam kurde Zoro.
Nie będziemy się wymieniać. No i dobra, ja będę się wymieniać.
Ja chcę Zoro. Ja chcę Zoro. Dobra, czuję to teraz.
Czuję to? Ja tutaj czuję.
<laughs>
Albo tu. Masz wagę? Może zważymy.
Ja czuję, że jesteśmy obydwoje w błędzie.
Ja tutaj czuję. Tu.
I ostatnie będą dwie.
No. No nie będę patrzył. Będzie spoiler. Jojo był.
York była. Tu już będą same powtórki prawie.
Lider Fiat.
Kozuki, Momonosuke.
Lider Fiat.
Czekaj, bo nie wiem. Tak.
Tak dałem tę kartę.
Iwankow, Atlas, Helmeppo. O.
O.
To był mocny moment w sumie. O, pięciu starszych?
Ten. Tam.
Tak, no. Słabe światło jest. I mamy super rare.
Edward, o, fajne.
No, ładna karta.
Tu będzie. Dobra, patrzcie widzowie, to będzie teraz karta, to jest taka fajna karta, paczka ciężka. Oj, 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 oj. Beppo już kurde, nie wiem, który raz. Krzywo kamera jest coś. O, Upsap, nowa. Napoleon, nowa karta.
Napoleon. Można w sumie tą całą trójkę zabrać.
Jimbe.
Coś długo tych hitów nie ma. Ciekawe. O, Otama.
Otama.
Monkey D. Luffy.
Maki Luffy.
Co my tu mamy za karta?
Rerka.
Ładna. No.
Jimbe mam. O, trzy rerki padły.
Nie, dwie.
Nie, uncommon.
Jimbo jest zwykły, uncommon.
A, Otama i ten. No to jeszcze nie ma hitów, może teraz.
Długo leci to.
No to jest, wiesz, to jest ważne, to jest ważne, to długo leci, potem będzie taki karta.
Ale Beppo lubi się powtarzać.
Będzie kardo. Panie.
To
Moja stopa na odcinku będzie jak coś. Jak to jeszcze już tutaj stópkarzem, to piszcie w komentarzach, to weź tam stópki, nie?
<laughs> stópkarze. God Alto.
No, spoko.
Morgans.
Przejmuję tylko blika.
Balmeko.
Wali fletto?
Nakamoshi.
Flecik.
Mamy Shanksa, go nie mam.
O, masz go, też go mam.
No, masz go.
I kolejne Vista.
Vista.
Ej, w ogóle powtórek nie mam, to jest bardzo, bardzo mi się to podoba.
No. Ja też chciałem powtórek.
Mamy powtórki, ale no nawet nie mamy jak, bo mam...
Możemy się wymieniać może go. Dobra, patrzcie, widzę, bo się wkurzyłem. Gdzie są karty lepsze?
<laughs> Gdzie są karty? Oszukali nas.
O, szukali, chyba wyjęli pizdu.
Poważyli, spakowali.
No to będzie, patrz, będzie teraz karta taka. Ja się posikamy.
Ja mi się serio lać te, jak się poleje na karty, to będzie.
Będzie kurwa cringe'em.
Dobra Hera. Dobra Hera.
O, znowu nie było. Ej, tej nie było.
Nie zachęcamy do brania żadnych substancji. Jesteśmy family friendly. Tak nie do końca, ale trochę tak.
Kontent.
Suzuki Oden. Jest i Luffy'ego, jest i...
O, masz go.
No mam, ale tego nie masz. Uuu, o, ale jest hit!
O,
Pokaż do kamery. Jest kurde starszy, ale się trafiło.
patrzcie. Ale to taki lepszy ten.
To się box się zwrócił.
Dobra, to jest ważna ten. Uważaj, bo to kosztuje 180 dolarów, człowieku.
<laughs>
A to właśnie 180 dolarów kosztuje. Ty. <laughs> Ja pierdolę, box się zwrócił tako.
Patrzcie, jaki gambling normalnie.
Ale trafiłem. Ten będzie długo ten Donkar, co wydropi.
Tak. Może tak być.
I stary.
Nie, no to musi być...
Ale tak się zwróciło.
Donkar się nie liczy.
Jak na razie. Zobaczymy, może nie będzie go kart. Mam nadzieję, to się nie wrzucę.
Gordon.
Ramsey po raz ósmy. Ale stary się wydropił, a
O, Bjork, <laughs> Kozuki, no fajne, fajne.
kurde.
Saturna.
Się zwróciło, człowieku. Za cenę pójdzie.
Stakara. Gdzie to? Mamy Izo. Jest Lilith, powtórka będzie do wymiany.
Goldie Roger. Ma, chciałeś tam Marko znowu.
Goldie Roger. Chciałem, ale Altarta chciałem. Jest ładny strasznie ten alert tego, ale Goldie Roger też ładna karta.
Uwaga, ja go trafię teraz. Teraz jak ja trafię Ghost Rara, Luffy'ego, jak coś.
Goldie Roger wchodzi od razu w folię. Nie, ale w tym momencie jesteśmy kolekcjonerami i w sumie uwielbiam One Piece'a. I jak może będziemy mieli, może będziemy bogaci, nie będziemy potrzebowali tych pieniędzy, to wtedy te karty będą czysto kolekcjonerskie. I nigdy ich nie opchniemy.
Bo tu w tej gablotce będą.
Będziemy sami kupować. No fajnie było mieć pięciu starszych człowieku Getpacka trafić.
Tak.
O, już jest Goldie Roger.
Kurde, Donkart niestety.
Jest Merkury, Mars,
Mars. O, to była. No, powtóreczki mamy. Pierwsza. Nie ma opcji, żeby sensu był.
Napoleon, Sunny Khan, Kobe,
Zdrajca. Nie no, ale...
Magnus, Inushi. Nakamoshi. Edison. Gangam, Elephant Gun. O, nowa, ten, Gaban, fajnie.
Copper.
Gaban, fajnie.
Teraz będzie Mars.
Super Altart. Mamy kolejny hit.
Altart?
No.
Ojej, no.
Mamy Esa. Ta karta może nie jest niesamowicie warta, ale jest bardzo ładna. I bardzo chętnie ją przyjmę do kolekcji. To już mamy dwa hity.
To będzie trzeci hit.
W sumie już trzeci hit to jest złoty Donkard. Jakby się coś trafiło jeszcze, to były cztery hity. Bardzo dobre dropy. Kurde.
No co tam poleciał? Spoko. Myślałem, że Ghost Rare.
Dobra, lecimy dalej.
A co tam?
Ładny, co?
O.
Jeszcze pokażę.
Może będzie jakiś Secret Rare.
Może być jeszcze special jakiś. Fajnie by było.
Hera.
Nico Robin, o Buggy.
Baginowa. Five Elders.
W sumie to trzy dropy, bo jeszcze był ten złoty Don.
No właśnie, ciekawe. Donek.
O, minąłem. Oho, co ja tu robię?
O, to zaraz pierdzi z tymi kartami.
No, o, coś tam jest. Na leader card.
No to lipka. Może jakaś nowa?
Powtórka. I Kozuki Hiroi.
A, to ja mam chyba. Czy ty masz?
Ja miałem, masz też chyba jedną powtórkę, to się wymienimy. Nie.
Dobra. Nie mamy.
Nie ma. Mam powtórkę, no.
No.
Ty też masz jedną powtórkę chyba. No i dobra.
Ostatnia. Niestety Godpaka nie było. Może innym razem.
Tak dobry drop jest.
O, nowy byli. O, to nowo.
Będzie pierwszy jest Monkey D. Luffy.
Kurczę, Monkey. O, Zoro.
O, Zoro, chętnie się wymienia.
I Snake.
O, Snake. Fajnie, fajny drop.
Mam już dwóch Zoro.
To dawaj za Zoro, dam ci Kizuki Hiroi. Nie masz jej. No dawaj, bo ja nie mam, a ty nie masz Kizuki i będzie fajnie. No i mamy Zoro.
Kizuki.
Ja uwielbiam Zoro, muszę mieć wszystkich Zoro do kolekcji, bez kitu.
Daj te foliki, jakie wsadzę. Fajne karty. O, to jest fajna karta.
Masz. I teraz tak, ja pokażę swoje w sumie. Czekaj, wezmę weź sobie foliki.
Więc tak, podsumowując, kurde, trzy hity w sumie.
Foliki.
Bo mamy tak. Złoty Donkart. Mamy Esa. I pokaż swój hit.
Mamy Gwiazdy Wieczoru, czyli Saturn.
I tak. Z dropów mamy tak. Ja mam tak, Rogera. Tutaj jest. W sumie wszystkich pięciu starszych wydropiliśmy. Powiem szczerze, że no jestem zadowolony z tego. Rozpierdziel jest niezły, co nie? Patrzcie, jak to wygląda. Jest normalnie łóżko.
Gamblingowe łóżko.
<laughs>
Boa Hancock.
Poszedł box od tak.
Szybko poszło. Ale co tam?
Dobra, w sumie to będziemy kończyć na dzisiaj odcinek. Jak chcecie na przykład zobaczyć, jakie mamy karty ogólnie już w kolekcji, w ogóle cały mój klaser, to piszcie, to chętnie zrobię taki odcinek.
Snake jest ładna.
No i tak jak mówiliśmy, subskrybujcie, lajkujcie. Będziemy wdzięczni w sumie.
I zostawcie dzwoneczek oczywiście.
No, bo odcinki będą regularnie, o ile <laughs> będzie się to dobrze przyjmować, co nie?
Będzie gambling.
No na razie nie mamy tyle siana, żeby wydawać na takie boksy, ale pofarciło się i kupiliśmy w sumie po taniości. Więc no.
Więc może.
Więc pozdrawiamy i do następnego.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy.